Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym filmiku pokażę wam, jak sprawdzić, jakie mamy IP w komputerze. Zaczynajmy w takim razie. Mam nadzieję, że wam pomogę, więc zapraszam do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału, napisania komentarza i lecimy. Tak więc, aby sprawdzić, jakie macie IP, wchodzicie sobie w stronkę showmyip.com i tutaj możecie sprawdzić, jakie IP macie. Druga rzecz jest taka, że link do tej strony macie także w opisie. I tutaj właśnie sprawdzicie sobie, jakie macie IP i tak wygląda sytuacja. Więc mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli chcesz także wiedzieć, jak zmienić wasze IP, jak zmienić na inne IP, to zobacz filmik, który teraz Ci się wyświetla, oraz zapraszam także na inne moje filmiki. Możecie stawić także łapkę w górę, zasubskrybować kanał, napisać komentarz i do zobaczenia w następnych filmikach. To na razie, trzymajcie się. Cześć.